Dlaczego kąpiele w lodowatej wodzie nie służą lektorom? Dykcja, wystąpienia publiczne, praca z kamerą i mikrofonem to dziedziny, w których pomagam ludziom osiągnąć swój maksymalny potencjał. Ryzyko przeziębienia i infekcji. Nagły kontakt z lodowatą wodą może obniżyć odporność organizmu, szczególnie jeśli jest to robione nierozważnie lub w trakcie intensywnej pracy. Przeziębienie, kaszel czy zapalenie gardła to jedne z najczęstszych problemów, które mogą wpłynąć na jakość głosu i uniemożliwić nagrania. A tego byśmy nie chcieli. Wpływ na struny głosowe. Ekstremalne zimno może powodować skurcz mięśni, w tym mięśni krtani. Taki skurcz może prowadzić do zmniejszenia elastyczności strun głosowych, utrudniając emisję głosu i modulację dźwięku. Nie ma wtedy interpretacji. Zwiększona suchość błon śluzowych. Przebywanie w niskich temperaturach, zwłaszcza po lodowatej kąpieli, może prowadzić do wysuszenia błon śluzowych w gardle. Suchość gardła to jeden z największych wrogów lektorów, ponieważ wpływa na jakość dźwięku i może powodować chrypkę, a tego byśmy nie chcieli. Stres termiczny dla organizmu. Kąpiel w lodowatej wodzie to duży stres dla ciała, a praca głosem wymaga odprężenia i swobody. Zamiast relaksu organizm może wejść w stan napięcia, a to niekorzystnie wpływa na naturalną emisję głosu. Potencjalne przeciążenie układu oddechowego. Lodowata woda wywołuje gwałtowne reakcje oddechowe, takie jak hiperwentylacja lub chwilowy skurcz krtani. Może to prowadzić do niekontrolowanego napięcia mięśni oddechowych, a to utrudnia pracę przepony, kluczowego elementu w prawidłowej emisji głosu. Zakłócenia regeneracji głosu. Dla lektorów regeneracja głosu i odpoczynek to podstawa. Ekstremalne bodźce, takie jak kąpiele w zimnej wodzie, mogą zaburzyć procesy regeneracyjne organizmu i pogorszyć ogólną kondycję aparatu mowy. Tego też byśmy nie chcieli. Podsumowując, choć morsowanie może być atrakcyjne z perspektywy poprawy ogólnej odporności, lektorzy powinni podchodzić do tego z dużą ostrożnością. Praca głosem wymaga troski o struny głosowe, gardło i układ oddechowy, a ekspozycja na lodowatą wodę może przynieść więcej szkody niż pożytku. Więc jeśli poważnie myślisz o pracy nad głosem, skomentuj tę rolkę słowem głos i odbierz dostęp do mojego topowego darmowego masterclassa Cztery poziomy wtajemniczenia dykcyjnego i zdobądź głos marzeń.